Wiola Kotelecka! osiemdziesiąt kilogramów! A teraz przed Państwem Oliwia Sadkowska! siedemdziesiąt jeden kilogramów!
Zapraszam ciebie tutaj, Oliwia, i ciebie tutaj, Wiola. Najpierw pozycje bokserskie. I tutaj face to face. Czekaj.
Zrobiło się gorąco, czemu to zrobiła?
Bo się jej należało. A i w ogóle ja chciałam oszczędzić wszystkich zawodników, że kto pójdzie z tą szmatą na imprezę, będzie kurwa nagrywany, a potem szantażowany, jeżeli coś zrobicie, więc uważajcie.
Stifler, uważaj.
A jak było z Najmanem?
A o co chodzi?
No ja słyszałam, ogólnie przypadkiem to usłyszałam, jak ona ze swoim narożnikiem gadała, że coś fajnego było z Najmanem.
Dobra, o tej osobie i tak nie rozmawiamy, bo to jest u mnie, a ja o tej osobie nie rozmawiam.
Oliwia, jesteś zaskoczona tym, że cię zaatakowała?
W sumie to nie.
<laughs> Byłaś gotowa na to?
Wiesz co, myślałam, że ja zaatakuję, ale pomyślałam, że wyjdę fair play i nic nie będę robić, bo jednak jutro jest od tego, nie? Ja nie oszukuję, <laughs> kurwa, że dowiedziałam się o tej walce dwa dni temu, trenowałam tylko dwie godziny. Co ma być, to będzie, bo jestem jak Murańscy i chcę walczyć o swoje zdania i o rodzinę, to na pewno. Bo do Wioli prywatnie nic nie mam, jedynie co się przypierdoliłam do niej o rodzinę, bo moim zdaniem rodziny się nie tyka.
Jak to nie jest twoja rodzina, zacznijmy od tego, wy to wymyśliłyście.
Badania zrobić?
No to zrób.
Mogę zrobić.
No dawaj, ona sama powie...
Czekamy na testy D N A.
Sama Klaudia powiedziała jednemu fanpage'owi, że ty nie jesteś jej rodziną, więc komu ty coś wkręcasz?
Mogę zrobić. To, to udowodnimy to.
Ustawiłyście se to i nic więcej. Taka rodzina, że niby dwadzieścia lat się nie wziąłeś, z kogo ty kurwa chcesz debila zrobić?
Udowodnimy to. Ale jeszcze chciałam poruszyć, jeśli chodzi o Najmana, to mogę chętnie poruszyć, bo nie wiem co, plotki ploteczkami, ale proszę udowodnić, bo ja jak do czegoś idę, to z dowodami od razu.
Dobra. No. Dobra, czyli jutro wszystko wyjaśnią.
Dobra, jutro sobie obie coś udowodnicie. Dziękujemy panie bardzo.
Czyli jednak nie kto komu loda robił, tylko kto jest kogo rodziną. Jutro wyjaśnienia. Zakupuj.